Cześć, hej, witajcie. Jest godzina jedenasta właśnie. Za oknem trochę szaro, ale my zabieramy się za nagrywanie.
Tak jest.
Idziemy z kolejnym, e, z kolejnym rozdziałem. Tak, dobrze mówię?
Tak, e, ucieczka z bazy Echo, tak?
Tak jest.
Ucieczka z bazy Echo, zobaczymy, co się podzieje. Ostatnim razem rozgrywaliśmy wielką bitwę na Hoth, która nie była wcale taka e, oczywista.
Dokładnie. Ale daliśmy radę, to jest najważniejsze.
Ale poszło nam nawet, nie?
To przewijamy.
Przewijamy napisy i zobaczymy, co się podzieje. O właśnie, to jest e, chyba końcówka tej wojny. No, wydaje mi się, że zwycięstwo było po naszej stronie.
Póki my jeszcze byliśmy, a potem przejęli nad nami kontrolę.
O, Han Solo. No i dobra.
Romantyk.
Aha, mi przypadł Han Solo, a tobie Leia.
To teraz ja mam władzę. O, spadłem.
Jako, ja... No widzisz, coś tam nie do końca. Dobra, no wali nam się sufit na głowę, więc nie zostajemy tutaj długo. Co tam jest? Artu. Tak, Princess, księżniczka Leia to jest. Już teraz na pewno wiem. No nic tutaj chyba nie ma. Aha, no... Tak, tak, świetny pomysł. E, odsuń się tylko tego, bo to mry... Właśnie. E, dobra, ym, okej, no i... O, świet, świetne są te jednostki, no stary, ale...
Masz mnie bronić.
<laughs> No, nie, odsuwam się od cie-, odsuwam się od ciebie, sam to buduj tam.
Masz mnie bronić przed takimi.
Przed takimi. E, strasznie mi się podobają ci komandosi, mają fajne e, te swoje hełmy, nie? Swoje, no... Nie było przed kim cię bronić, naprawdę, no.
<laughs> Fajne hełmy mają, naprawdę. Masz rację.
Fajne hełmy, tak, świetne, cudowne. Co ty tam przesuwasz?
Wszystko ja muszę robić. Kto tu jest...
Chodź, na, nalejmy sobie kawy.
Kto tu jest mężczyzną w tym... Sufit tam się na głowę wali, a ty kawę chcesz nalewać. Oj.
Może kawę...
O, czekolada, a nie kawa. No, to jest...
Może trochę więcej, bo ja lubię tak jest, wiesz... Czy ja mogę, czy ja mogę coś z tym zrobić? Mogę to zniszczyć? Nie mogę tego. No nic, to, to po prostu, no... Na...
Dobra, idźmy dalej, bo, bo się nas zawali na nas.
Ktoś wypije.
Może namarznie od razu. Kawa.
No to taka kawa mrożona. O, o, no i widzisz, zostawiłeś...
No i widzisz, i co ja muszę wszystko za ciebie robić.
Yy, zostawiłeś mi jedno ser...
Z liścia będę ich bił.
Jedno serduszko mi zostawiłeś i co? I co ja miałem zrobić swoim zdaniem?
Ja ci, zosta- ja ci zostawiłem, tak?
Tak, tak, ty mi zostawiłeś. No i kobieta wsi-, wsiądzie do takiej maszyny. Świetny, świetny pomysł, idealny. Oj, sorry.
Broń mnie chociaż teraz. No, ty byś mnie obronił.
<laughs> Dobra, co tutaj jest potrzebne? C trzy P O, no <clears throat> nie dysponujemy takim...
No nie mamy.
Tutaj nic nie ma. Jest zawalone wszystko. Może w tę stronę. Tak, coś tutaj, coś tutaj jest. Masz taki blaster wielki, nie? Ja mam pistolet taki standardowy chyba. Co to jest za wózek? Wózek z jakimiś...
Tego nie przesunę.
Nie przesuniemy tego. Dobra, no to, no to jak nie przesuniemy tego, to trudno.
Jest zepsute. O, przesunę.
Ty, działa. Ale nie mogę, nie, mo- nie mogę coś tego przesunąć.
Dwóch musimy. Dwóch. Pojechał.
Ha, my przestawiliśmy mu ten tor, po którym on jeździ.
Niech jedzie.
Niech jedzie, zobaczymy, co się stanie.
No tak.
Można się było tego spodziewać, nie? W jakimś tam stopniu. Nie, nie tu. W drugą stronę. Właśnie to jest... O, i widziałem to, widziałem to. O, jest C trzy P O. Yy, co my tutaj mamy?
Sam tak.
Są jakieś przyciski, ale jest nas potrzebna czwórka. Nie, nie, nie ma nas czterech.
Ej, sugerujesz, że jestem gruba? Że mam dwa pola zająć?
Nie zajmiesz, nie dasz rady. Chociażbyś się starał.
Ty mendo!
Nie!
Ty mendo!
Zmieniaj się w robota już. Daj, dawaj.
O, nie ten guzik.
Robotem przynajmniej mi krzywdy nie zrobisz.
Też mogę.
Dobra. I co my tutaj mamy? To jest jakiś taki hangar.
Zagadki.
Okej, rozumiem, że to ja mam sobie tutaj powalczyć. Tylko tam gość dysponował strasznie ciężkim, ciężkim orężem. Tam jest moneta moja. Jest. Udało mi się ją uzbierać. Gdzie my to mamy poprzesuwać?
Do dziur.
Do dziur. Jedna jest tutaj, a jedna jest dalej. Dobra, jedną ci się udało tam.
Skoczyło. O, pieniążki.
Ła.
Kto cię tam bije?
No, ła, ła, gość.
O, no.
O, żebym ja go chociaż widział. To jest ten problem z kamerą, która...
Wszystko cię muszę ratować, człowieku. Żeby kobieta cię ratowała. No proszę cię.
Jest tylko bohater. No i...
Tom.
Halo, jak ja... Nie w tą.
Tą. Tu już rzuciłem. Przecież. Za daleko.
Strasznie się... Ej, czy ja do w ogóle dobrze to przyniosłem, bo tu jest kolejna.
Dobrze, ta pójdzie dalej.
Trochę muszę go... Tak tu. No nie, człowieku. Ten Han Solo beznadziejnie sobie z tym radzi. No przesuń to dalej. O, wspaniale. A ta trzecia bateryjka w które miejsce?
Do środka.
Do środka?
Do tego dużego.
Nie, no to teraz nas wybija do góry. I nie wiem w jakim celu. No, w jakim celu, a... Czy my tu jesteśmy w stanie to przesunąć? Aha, bo tu jest więcej tego. Trochę tu.
Trochę tutaj. Dobra, już szlak.
Wsadziłeś.
Bo ciężko dosyć... No nie, cofnij się. No tak. O, super. Czasami jest bardzo ciężko go poprosić, żeby inaczej. No, okej, udało się. I teraz trochę... trzy P O, przesuń się proszę. No, nareszcie. I urucho- udało nam się uruchomić oba, ale... Co my z tego mamy? Że to sobie tutaj wieje. O, patrz, tu możemy coś poskładać. Czy to będzie jakiś taki motocykl? Nie, to jest taki kład... Nie kład śnieżny. Halo, moment, co się stało? Czemu jestem trzy P O? Dlaczego ty stałeś się Hanem?
Nie wiem.
Nie mogę sobie jeździć. W ogóle tutaj y, widzisz na, na z tyłu jest znaczek trzy P O.
Jeździ sobie.
On, on jest potrzebny do czegoś?
On chyba musi tu usiąść.
No dobra, no ale on sobie oddał się teraz beztroskiemu fruwaniu.
W powietrzu się nie mogę zmienić, wiesz? Taka ciekawostka.
Nie, a byś się obrócił w jego, w jego stronę? Nie możesz dalej?
Mogę.
Możesz. Trzymaj tutaj. Czy ty jesteś w stanie coś tu zrobić? Jakiś guzik, przycisk od mocy albo od czegoś? Nie jesteś w stanie tutaj nic zrobić.
Nic. Nic nie jestem w stanie zrobić. To jest po prostu chyba miejsce dla niego.
No i dobra. Chyba tak.
Żeby tam usiadł.
Dobra, tutaj możemy złożyć z powrotem, e, tak jak w innym z tych, w jednym z tych korytarzy, tę broń, nie ten przycisk. Okej, rozumiem. Ej, ej, ej. Tak, dokładnie, no. No i kolejni wyskoczyli. Czekali tylko na ten moment, w którym my zniszczymy drzwi. No, proszę. Ile was tu może być? Dobra. No i mm, budujemy, budujemy. Tutaj jest potrzebny trzy P O. Na szczęście, że żaden inny droid. Ciekawe, yy, ciekawe od czego to zależy, że na przykład trzy P O jest w stanie yy, rozkodować dane drzwi, a inny Artu.
Nie wiem. Nie wiem, naprawdę nie wiem.
Mm. Rozumiem, że strasznym problemem będzie wejście trzy P O tutaj.
No. O. Jest, jestem już księżniczką.
Eee, no dobra, musimy wymyślić, jak tego trzy P O tam y, przedostać.
Ej. Eee, chyba wiem o co.
Ech, kolejna... Wiesz, co chodzi?
Może nie wiem. Tu, to trzeba chyba... Na... Nie, bo to będzie moc potrzebna, nie?
Tak, tam jest potrzebna moc. Ja, mnie irytuje to, że na tym y, skuterze śnieżnym tam jest ten trzy P O narysowany.
Mocy nie mamy. Na pewno do czegoś potrzebny jest jeszcze jeden klocek.
No właśnie, on po coś tutaj jest, chyba że... No...
Poczekaj, czekaj, wróć tutaj do mnie.
Idę, idę. Tylko że trzy P O strasznie powoli chodzi.
Nie, zostaw go tu.
Co, chcesz go przesunąć bliżej w tę stronę?
I w tą stronę. Zmieni się w trzy P O. Poczekajcie tylko.
Próbujesz na niego wskoczyć? Ej, no dobra, świetny pomysł. Ale spadłeś.
Spadłem.
Mm, znaczy... Ty spadasz z niego automatycznie, jak ja przesuwam? Nie. Stoisz. Ej, no świetnie, do, ograłeś to faktycznie. Czekaj, nie tutaj. Przesunę cię w lewo, żebyś był...
<laughs> Nawet skuter, bo wrzuciłeś tam.
A, no nie, kurde. Musimy powtórzyć. Dobra, skakuj. Być może o to tutaj chodzi, chociaż mam wrażenie, że to jest bardziej y, kombinowanie, nie tak jak twórcy sobie to wymyślili, a nie szkodzi.
Zobaczymy.
Dobra, tutaj kawałek cię przesunie samo, bo tutaj mamy jeszcze chwilę, daj mi. Dosunę cię tam. No i super. No i ekstra. Cały czas mam wrażenie, że chodziło tutaj o ten skuter, który ma na sobie narysowaną podobiznę C trzy P O, ale...
Na pewno <laughs> o coś innego chodziło. Poczekaj, jeszcze się zmienić.
No ale to, no to ona tu biegnie, nie... O!
O kurde.
Y, zaraz mi się przypomina ten, ten poziom ostatni, który graliśmy w pierwszej części gry, tam y, w, w trzecim epizodzie.
Idź stąd.
Gdzie skakaliśmy, była taka lawa i ona się tam też zapadała.
Tak, pamiętam, pamiętam.
Uwaga, trzeba się odsunąć, bo to zaraz wybuchnie.
Ja się odsunąłem. <laughs> Jeszcze pozbierałem twoje pieniądze, ale je zgubiłem. Ale mam fioletowy pieniążek. Jak super.
Co my tutaj mamy? Zamknięte. Przymarzły pewnie.
Pewnie tak.
A może tutaj? Tu jest guzik.
Dwa.
A, nie mogę się... Sturlam się. Nie, o kurczę.
E, kurczę, ja też się sturlałem. Czyli musimy podejść od drugiej strony. No poczekaj na mnie.
No to idź naokoło, a nie prosto przez przepaść.
No chciałem iść. Ja nie wiem.
Um.
Gentleman jeden. Kobiety z tyłu zostawił.
O nie, to będzie zabawa. Musimy spróbować nacisnąć w miarę jak najwięcej się da. Ach!
Ahaj.
I jeden pominięty. No, nie udało się za pierwszym razem, ale nie wszystko musi się udawać za pierwszym razem.
<laughs>
<laughs> Free
Tam biega z tyłu. Nie nadąża.
Dobra, jest nas dwóch. Yy, przycisk jest jeden. Dało się. A tam były nawet jakieś diody w życiu, nie zauważyłem ich w ogóle.
Ja widziałem właśnie, próbowałem je wcisnąć, ale...
Kolejne baterie. Akumulatory wielkie wręcz. Ła. Zrobiłem od ciebie z blastera.
Jedna bateria na ten.
Myślisz?
A mo, ja nie wiem, czy wejdzie.
Ciekawe, czy one na, nacisną. No, no przesuńmy, spróbujmy, nie mamy nic do stracenia.
Ty, działa. No, free, free P O, ustawiaj się.
Drugą też.
No jest nas trzech, nie?
No niby tak. Ale nie wiem czy...
No i udało się. One są otwarte. Ja bym chciał zobaczyć, co tutaj jest. Czy tutaj możemy użyć free P O? Możemy. No i teraz co się stało? Ja jestem Leją? Zamieniliśmy się między sobą?
Bo <laughs> kliknęliśmy w jednym czasie zamianę. <laughs>
Niesamowite, że to się udało. Dobra, a co jest w tym pomieszczeniu? Pieniążki. Yy, double score zone. Dostajemy tutaj podwójną ilość.
Można wejść.
No to zbierajmy to. Można tam wejść?
Tam nie wejdzie.
Tu coś się świeci. Ła. Postrzeliłem sam siebie. No dobra, to by było chyba wszystko.
A tutaj nie ma nic z tyłu?
No sprawdźmy to. <laughs>
Nie ma. <laughs> Zachłanność nie popłaca, jak to mówią, nie?
Ale zupełnie się nie spodziewałeś tej dziury, widziałem. O kurde.
Czarna. O kurde. No dobra.
O, Chewbacca! Można grać łukiem.
Szukajmy, próbujmy.
Co on tutaj robi?
Jest.
Ła. A kurde, tam są reflektory.
Ej, to są reflektory jakieś.
No mniejsza z reflektorami, trzeba się pozbyć tych gości, bo oni... Zobacz.
A tam są te jakieś koniki.
Koniki, ej, koni, ej, jakie fajne! Spróbujmy ją uwolnić. Uwolnić orkę pięć.
Gdzie nie trzynaście.
Wersja Star Wars.
Widzisz to?
Faktycznie reflektory.
Co one do czegoś służą, nie?
Tylko że trzeba na nich stać, tak? Albo coś położyć, żeby one ciągle, ciągle świeciły.
Tak, tak jest, tak jest. Ale poczekaj.
Czy one są w stanie...
Weźmy.
Nie.
Tu klocki powinny gdzieś być. Chyba. Tu, to jest budowa.
Co my, co my tutaj mamy?
Hej, power.
Otwierajmy, zobaczymy. Tu są bateryjki.
To będą klocki na pewno. Tak jest.
Jak my mamy je wysunąć? A, można tutaj stanąć, dobra.
Nie w ta strona. Na zdrowie. Na zdrowie.
Kurczę. Dzięki.
Dwóch nie dam rady.
Tak mnie, kurczę, już korciło, że... A, bo tam... Dobra, już rozumiem. Tylko że reflektory mi tutaj... Halo, kurczę, kolego. No nie mogę przesunąć, bo...
Pieniążki, pieniążki, pieniążki.
Ale, ale mógłbyś...
Yy, tak, mógłbym pieniążki zbierać. <laughs> Myślałem, że mówisz do ciubaki czy coś.
Tak, spofalam się. No i muszę... Nie, nie, nie możemy w tę stronę przegnąć, bo tam coś nie chce działać. Dobra. Czy ja idę prosto? Dam radę? Ale mi pomogłeś. I co? I nie udało się.
No bo jeszcze trochę.
Ale te koniki są fajne. Mam nadzieję... Jest! Otwierają się. Chcę go dosiąść. Czy ja mogę to zrobić? Jest!
Jest.
Ej, czadowe!
Super.
No i dobra, fajnie. I co teraz? My mamy jakąś... Co to jest? Aha, jakieś bagaże mamy z tyłu. No nie wiem, zerknijmy gdzieś tu dalej.
Ty, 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 ty.
A, tam, tam jest nasz krążownik, zobacz, jest.
Nicht, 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 nicht.
Fajnie się na nich biega. Ale te, teraz...
No, one fajnie biegają.
A... Czy ja...
Ty, ty, ty.
Ale do czego one? Tu są jakieś światełka.
No żebyś się pobiegał, no co?
Próbuję ten reflektor nadusić, ale nie idzie na niego wejść.
No bo jak jest... O.
Słuchaj, bo tam po lewej są takie drzwi. Ja widziałem, że one mają światło, takie światełka. Tylko chcę sprawdzić, czy te, musimy zapalić te światełka, żeby...
Ale nie da rady.
Chcę wejść na ten reflektor. Aha, on, on nie zapala, tam są czerwone diody. No dobra, kombinujemy dalej. Gdzieś tu...
Kolejna zagadka umysłowa. Nie jesteśmy z tego dobrzy, ale damy radę.
Umysłowa, znaczy to... O co tutaj chodzi?
To trzeba poskładać na pewno.
Nie, bo to są te działka, tak mi się wydaje. Tu są jakieś w ogóle u góry klocki.
Działka na pewno są to, do czegoś służą.
A może i masz rację? A może właśnie byśmy postrzelili w tą barierę?
Spoko.
Flipio, przesuń się proszę, bo będę... No właśnie.
Działa. Widzisz.
No i super. Skorzystam jeszcze z pomocy naszych zaprzyjaźnionych.
Coś spadł tam.
A tu można coś poskładać. Poskładam to. Kolejne działko. Nam wymontowali nam.
Kolejne działko, a ja tu muszę walczyć.
No już walczę, już dołączyłem do ciebie. Teraz musimy sobie uruchomić w jakiś sposób...
Szkoda, że tylko niki nie walczą. Nie mają jakiegoś ciosu ani niczego.
Teraz wykombinuj, jak otworzyć drzwi, żebyśmy mogli stąd wylecieć. Aha, tam coś trzeba poskładać w ogóle. Już tutaj się z nimi zaraz...
Ona super walczy wręcz.
Kurde.
Walnie z liścia <laughs> i koleś pada. Musi mieć mocnego liścia.
Ja to spróbuję to poskładać do kupy, bo nie wiem, nie wiem w ogóle, co to za części. O.
Rozkminiłeś, jak utworzyć. <laughs> Brawo.
Brakowało jakiś to... Aha, czyli nie musieliśmy otwierać sobie nawet tych, tych, tych wrót. Po prostu sobie wylecimy.
Przez sufit.
Chyba mamy delikatnie uszkodzony ten nasz krążownik. Mam nadzieję, że wylecimy i uda nam się... O.
Dobrze. <laughs> Tak jest.
No i super, i nas nie ma. A... Nie było z nami Luka, nie? To chyba jest Luke. I jest Artu.
Tak, jest Artur. Ale też ma rozwalony chyba ten. O, już nie.
No i jest. I udało się. Udało nam się uciec z bazy Echo.
Tak jest. Koniec kolejnego odcinka.
Um, mam nadzieję, że się podobało i ja mam Hana Solo.
Kolejnego zadania.
Ja jestem niebieski. Zerknijmy tylko szybko, co nas będzie tutaj czekało na następnym... O, skradam się, skradam się. Um, Falcon Fly, czyli jakiś lot Falcona, tak? Falcon to jest jastrząb?
Chyba.
Chyba jastrząb. Chyba jastrząb, więc jakiś lot jastrzębia. Coś mniej więcej yy, takiego przed nami.
Jastrzębi lot, lot coś takiego, no.
Jastrzębi lot. Yy, zobaczymy, o co chodzi. Być może znowu będzie nas czekało latanie tymi statkami i <laughs> kombinowanie.
Zapewne, zapewne. Mi się wydaje, że krążownik podobnie chyba jakoś się nazywa, czy coś takiego.
On faktycznie miał Falcon, nie? Coś takiego.
Coś takiego miał, no.
Obiecujemy, że na następny odcinek sprawdzimy, jak się nazywał ten krążownik i damy wam znać.
Tak jest.
A tymczasem będziemy się zbierać.
Do zobaczenia jutro o trzynastej.
Do zobaczenia, cześć!
Cześć!